Moje serce to zło, Twoje serce problemy. Czekam tylko na sąd, kiedy razem w końcu zginiemy. Chciałem mieć życiu jutro, posadzić na nim ciebie. Kocham już tylko to, jak udajesz, że o tym nie wiesz. Moje serce to zło. Twoje serce problemy, czekam tylko na sąd. Kiedy razem w końcu zginiemy Chciałem mieć w życiu tron, posadzić na nim Ciebie. Kocham już tylko to. Jak udajesz, że o tym nie wiesz, niech ciąg dalszy nastąpi. Stoję sam cały czas w jednym miejscu Bo wysiadłem z pociągu, który miał ostatnią stację gdzieś przy twoim sercu Albo ktoś mnie wyrzucił, nie pamiętam Albo zabrakło wagonie tlenu Albo po prostu za bardzo po drodze skupiłem się na swej podróży celu Nieważne, nieistotne. Teraz do meritum filtru, których nie zamienię w widmo. Już na dworcu parokrotnie pomyślałem, że ten cud może zawieźć mnie donikąd. kolej losu nie brzmi zachęcająco. Nie zrozumiesz, jak się nie przejechałem. Stałem sam na jednym z wielu peronów. Pociąg podjechał, jakby przyjechał dla mnie. Jakby stereo przyjechał tu dla mnie. A ja przestałem wierzyć w przypadki, już dawno więc wskakuję w drogę nieznaną. nieznane. A twoje nieśmiałe pytanie, co słychać i jak się nazywam, i w ogóle co tam. Zapomniałem całkiem, czy mnie na podróż po własnych emocjach, hej. Czy w ogóle na mnie stać ją? Hej, hej, bo moje serce to zło. Twoje serce problemy, czekam tylko na sąd Kiedy razem w końcu zginiemy, chciałem mieć w życiu tron, Posadzić na nim ciebie, kocham już tylko to Jak udajesz, że o tym nie wiesz, moje serce to zło Twoje serce problemy, czekam tylko na sąd Kiedy razem w końcu zginiemy, chciałem mieć w życiu tron, dziś na nim ciebie, kocham już tylko to. Jak udajesz, że o tym nie wiesz? Pociąg pędził do przodu za szybko, pociąg czułem do ciebie za bardzo. A po ciągu wydarzeń następnych wiedziałem, że to chyba nie jest mój wagon. Jak mam pamiętać, że zawsze coś za coś. Nie ma ryzyka, to nie ma szampana. Ja nie wiedziałem, gdzie ten pociąg podąża, a dawno już byłem po pierwszych dwóch stacjach. Mówi się trudno, racja kolejne trzy stacje, standard. Czas mijał tak szybko, szczęśliwi nie liczą, jakbym spędzał go na wakacjach. Lecz nie widzę wszystkiego w życiu, nie będę się kłócił, to prawda. Dopiero w połowie swej drogi zauważyłem, że z pociągu wysiadłaś i to była ostatnia stacja, na której można było w ogóle wysiąść. Dostałem w środku i błądzę po świecie oglądając szczęście już tylko za szybą. Nieważne w oczach znamiona, nie liczę godzin straconych na rozmowach z inną, za którą ktoś się w innym pociągu, męcząc swe powieki na to. Chodzę do nikąd, świat jest wspaniały, myślę tylko milcząc Nie jestem Bogiem, a szkoda, bo chciałbym Wtedy odwróciłbym cały ruch planet, by cofnąć się w czasie na początek trasy Nigdy nie wsiadasz do pociągu, byle jakiego Tylko po to, żeby sprawdzić, czy warto Czekam, aż ten pociąg dalszy nastąpi, zostawię za bilet paragon serce to zło, twoje serce problemy Czekam tylko na sąd, kiedy razem w końcu zginiemy Chciałem mieć życie życiu tron. posadzić na nim ciebie Kocham już tylko to jak udaj, że o tym nie wiesz Moje serce to zło, Twoje serce problemy Czekam tylko na sąd, kiedy razem w końcu zginiemy Chciałem mieć w życiu tron, posadzić na nim Ciebie, kocham już tylko to, jak udajesz, że o tym nie wiesz